Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale z gry FIFA siedemnaście Kariera Zawodnika, gdzie prowadzimy karierę Bartoszem Kapustką. Z góry was przepraszam za tą miesięczną e, przerwę od FIFA, no niestety e, mój laptop e, tutaj się zniszczył i nie byłem w stanie e, nagrać, e, znaczy zmontować po prostu odcinka, a nie chciałem wrzucać pełnych meczy z PlayStation. E, no cóż, bez zbędnego gadania przejdźmy do pierwszego e, meczu e, w Pucharze Anglii w dzisiejszym odcinku. Wychodzimy w chyba trzeciej rundzie Pucharze, e, Pucharu Anglii, Southampton kontra Leicester City. No trochę tutaj będzie stres z mojej strony, gdy będę grał Polakiem, naszym Bartoszem Kapustką, ponieważ no przez ten miesiąc przerwy w ogóle nie ruszałem karier ani nic poza tym, znaczy żadnych serii nie ruszałem ogólnie, które nagrywam na YouTubie, tylko tam sobie grałem, może jakieś tam ligę utworzyłem, ligę francuską, tam ligę polską, tak zupełnie nic nie grałem, żadnych karier zawodnika, więc może być trochę ciężko grać mi jednym zawodnikiem, no ale zobaczymy, może stres nie, nie zje mnie tak bardzo na samym starcie i będzie to dobry mecz Polaka. Okej, zaczynajmy. Pustka teraz przy piłce, dośro- nie dośrodkowanie, tylko prostopada piłka do naszego środkowego pomocnika. No i znakomita interwencja bramkarza Southampton. Pustka przy piłce, Dośrodko- nie dośrodkowanie, tylko prostopada piłka, odegranie do Kapustki, Kapustka! Strzał z pierwszej piłki, znakomita parada teraz Foresta. Długa, e, prostopadła piłka, Musa sam na sam z Forestem, to musi być skończona akcja, niestety jeszcze dobitka, ależ teraz zmarnowana szansa, trzydziesta piąta minuta, Forest e, dalej, Foster chyba, e, dalej bohaterem e, Southampton. Nie, jeszcze tutaj zmylenie obrońcy, dośrodkowanie idealne na Vardy'ego i broni, broni bramkarz Southampton. Ależ teraz może być kontra zawodników Southampton, no na całe nasze szczęście napastnik e, Klasi e, nie wykorzystuje tej sytuacji, ale by się porobiło. siedem chyba, nie, tutaj e, mamy sytuację obronione, siedem obronionych strzałów, tylko jeden obroniony z naszej strony. Przyjęcie piłki, Kapustka, ależ teraz zagrał piłę do Vardy'ego, Vardy i jest bramka, czterdziesta dziewiąta minuta, no szkoda, że w takim stylu bramkarz Southampton puszcza tę bramkę, no bronił do tej pięćdziesiątej minuty jak Bóg, jak bramkarz klasy światowej, jak najlepszy bramkarz na świecie, jak bramkarz z kosmosu, ale no kurczę, naprawdę szkoda, że puszcza taką bramkę. No jeszcze jakby to interweniował, naprawdę gra tego bramkarza w tym meczu strasznie mi się podobała. I sędzia gwizdże po raz ostatni w tym spotkaniu. No nie spodziewałem się takiego znakomitego występu golkipera naszych rywali. No Kurczę, nastawiałem się na wynik Southampton trzy zero, cztery jeden, coś takiego, a tu z ledwością jeden zero po bramce Vardy'ego, trochę szkoda, trochę szkoda. W trakcie meczu, no tak głupio mi było, jak Vardy strzelił taką właśnie słabą bramkę po takim występie Foresta, Fostera, nie, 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 nie pamiętam dokładnie, jak się czyta jego nazwisko, przepraszam, wybaczcie mi. No ale kurczę, taki występ, taki, no nie oszukujmy się, Forster, o, tak się czyta jego nazwisko chyba. No, to jest bramkarz przeciętny, on nie broni dobrze, ale w tym meczu pokazał naprawdę klasę światową. Dobrze, <laughs> zacznijmy drugi mecz w dzisiejszym odcinku. Tabelę Premier League, Leicester City cały czas w fotelu lidera, Manchester United na trzecim miejscu. Zobaczymy, jak będzie po tym meczu. No, Manchester United, Czerwone Diabły, to nie jest łatwy przeciwnik. Oni nie rozdają punktów za darmo na własnym stadionie. Znaczy no, no w tym sezonie, <laughs> wiecie, no to jest FIFA, to jest FIFA, na pewno będzie ciężko, ale <laughs> mówiąc o realnej piłce nożnej, no Manchester United no nie najlepiej zaczyna tutaj e, grać, no pod wodzą może tego, e, kto ich teraz trenuje, Jose Mourinho, e, będzie, mam nadzieję, lepiej. E, zagranie do e, Ibry, nie, nie do Ibry, dośrodkowanie Rashford, Rashford i tak, zdobywa bramkę, ojej, jej, jej, koszmarny błąd e, naszych obrońców, młody napastnik, Rush, to jest K... Kean, nie, Harry Kane? Czy mi się wydaje, tam napastnik Tottenhamu chyba przyszedł do Manchester United. Zobaczmy tutaj z główki Rashford, no wykończenie tutaj y, niesamowite od słupka, no nie upilnowali nasi środkowi obrońcy. Podaje do Kapustki, Kapustka do Vardy'ego, on się przedziera i o Jezu, Jezu, ale bramka w samo okienko Vardy, <laughs> jeszcze zdobyliśmy asystę, no do takiej bramki asysta to aż po prostu... Jezu, coś niesamowitego, Vardy, jak on to uderzył. Dycha wznawia, Luka Shaw przy piłce. Ale teraz błąd, czy Musa to wykorzysta? Tak jest! To chyba po, asy, po podaniu Vardy'ego. Musa w końcu się przełamał, no ten mecz Southampton nie był jego, ale widać tutaj e, na Old Trafford, w tym piekle, w tym teatrze marzeń, udało mu się umieścić piłkę w siatce i Wayne Rooney, widzimy przy piłce, o, już dostał w twarz teraz jeden z naszych obrońców, dalej się przedziera Rooney, podaje do Depaya, Depay, ależ teraz umieścił siłowo tą piłkę w siatce, widać połamał ręce Schmeichelowi, tak można sobie zażartować, biegnie uradowany Memphis Depay do Jose Mourinho, sześćdziesiąta piąta minuta, bramka za bramkę, no nie popisują się w tym spotkaniu niestety bramkarze, liczyłem na ładne interwencje ze strony Hiszpana, jak i Schmeichel jest chyba z Danii, tak? To nie wiem, jak odmienić Duńczyka. Psa przy piłce, prośba o podanie do Kapustki. Kapustka co teraz wystawił Vardiemu? On to musi kończyć. Tak jest, kończy! Druga ba e, bramka Vardiego w tym spotkaniu. trzy do dwóch, osiemdziesiąta piąta minuta i również leci Vardy e, do naszego trenera. No nie jestem w stanie teraz wymienić jego nazwiska. Nie znam się aż tak bardzo na tej drużynie. Nie do końca jeszcze kojarzę wszystkie nazwiska zawodników Leicester City, więc tym bardziej nie kojarzę za bardzo trenera, ale, ale cały czas przy piłce Musa, Vardy, Vardy do Kapustki, czy to będzie jego szansa? Tak jest, Wa Kapustka, nie Vardy. Przyzwyczaiłem się, że to Vardy strzela bramki, ale to Polak, Polak po asyście Vardiego umieszcza piłkę w siatce i to z kim? Z Manchesterem United na Old Trafford. Widzimy po ręce Hiszpana, zdobywamy bramkę w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie i to jest koniec, koniec spotkania, ostatni gwizdek arbitra w tym spotkaniu. No naprawdę mega spotkanie, sporo bramek, sporo akcji, sporo się działo. No szkoda tylko bramkarzy, że tak trochę e, słabo z tymi interwencjami. Widzimy tutaj niezadowolony Zlatan Ibrahimowicz, e, nasi szczęśliwi chłopacy tutaj jeszcze przybijają sobie piątki, Kapustka z Ibrahimowiczem. No naprawdę mega spotkanie. Zaczynamy, mam nadzieję, że kolejny znakomity występ e, Polaka sprawi, e, że utrzymamy się na pozycji lidera. Widzimy, Everton zgubił, zgubił trzy punkty, co daje nam nad nim przewagę. No Stoke City, mam nadzieję, że będzie łatwiejszym rywalem niż Manchester United. Akcja dzieje się w środku pola, przejęcia w środku pola ze strony Stoke, jak i z Leicester, ale teraz szansa dla Polaka. Czy będzie to kończył? Tak jest, znakomite wykończenie od słupka. Cieszy się nasz polski lewy pomocnik. Zobaczmy to jeszcze raz na powtórce. Jak on to tam umieścił, jak on to zmieścił od słupeczka, jak profesor, i wygrywamy ze Stoke City jeden do zera. Rzut karny, trzydziesta ósma minuta. Musa został sfaulowany przez obrońcę, lewego obrońcę, z tego co widzę, może to był środkowy, Stoke City i w konsekwencji tutaj chyba nie będzie kartonika. Tak, to było tam bardziej takie przypadkowe zagranie. Ciekawe, czy dadzą nam... A, nie dadzą nam wykonać rzutu karnego. Do piłki chyba podchodzi Vardy, z tego co widzę. I czy on to wykorzysta? Słupek. Kapustka wjeżdża w pole karne. Co wykombinuje? Zagranie do Musy. Musa, czy on to wykorzysta? A i tu po nodze bramkarza chyba e, piłka znalazła się na słupku bramki. Piąta minuta, dwie minuty doliczone, to może być ostatnia akcja tego meczu. Napastnik! Oj, tutaj po rekoszecie mogliśmy stracić bramkę, no ale widzimy, to koniec spotkania, wygrywamy jeden do zera po golu naszego Polaka. No rozstrzelał nam się ostatnio, ocena osiem zero, nie najgorzej, tutaj mamy jakiś tam jeden minus trzy plusy od naszego e, trenera. No cóż, nadal e, utrzymujemy się na pozycji lidera, mamy dziewiętnaście punktów. E, ciekawe jak tam Everton, no jeszcze nie widzimy tutaj.
Zaraz zobaczymy, jak Everton trzyma się w Premier League, czy nas goni, czy trochę im odskoczymy. No dobrze, to by było wszystko w dzisiejszym e, odcinku. Tutaj jeszcze zobaczmy ten Everton. A, nie zagrali jeszcze meczu, to za chwilę e, tam przesymulujemy. No i pewnie zobaczymy w drugim, e, w następnym, znaczy odcinku, e, jak e, poszło zawodnikom Evertonu, czy odskoczą, e, czy odskoczymy od nich po tej kolejce, czy nie. Tymczas, e, tym czasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Cześć!